Witam was, kochani, w najnowszym odcinku. Dzisiaj mam, proszę państwa, paczkę od Pokémon International i jestem bardzo ciekaw, co w niej jest. Jest spora. Naprawdę jest spora i jest bardzo ładnie zapakowana. Jest biało-fioletowa, jestem naprawdę mega ciekawy, co jest w środku, więc proszę państwa, nie będę przedłużać, tylko przejdźmy do unboxingu. Aha, tu było ładnie zawiązane, a tutaj już trzeba będzie ładnie przeciąć. Chyba że poradzę sobie i ten supełek odwiąż- odwiążemy, nie trzeba przecinać. Jednak się udało odwiązać i tutaj jeszcze raz. I teraz wyjąć kokardę w ten sposób najlepiej. Kokarda bardzo długa. Otwieram. I proszę państwa, co my tu mamy?
Tak, pokaż, tak, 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 o, o.
Na razie widam, widzimy tyle, ale w środku, jak tu trochę ogarnę ten wypełniacz. Dobra, mamy, proszę państwa, Bulbazaura, maskotkę Bulbazaura pluszaka w wersji, yy, chciałem powiedzieć stretchowej, w wersji sztruksowej, proszę państwa.
Sztruksowej.
Bardzo ładny Bulbazaur, bardzo fajnie. On tutaj już będzie stał i będzie pewnie z nami na live'ach. Mamy Bulbazaura. Mamy, proszę państwa, pluszaka Sableye'a. Muszę to zopenować, nawet nie wiedziałem, że taki pluszak w ogóle jest Sableye'owy. To jest, proszę państwa, w ogóle produkt Pokémon Center. Jest Sableye, bardzo fajny.
Przenośny skopo.
Okej. Yy, mamy oczywiście kartkę Happy Holidays, no bo wiadomo, to jest Pokémon Company, więc tutaj mamy wersję anglojęzyczną, dlatego mamy Happy Holidays. Mamy, proszę państwa, koszulkę w rozmiarze, najpierw zobaczmy rozmiar. Rozmiar M, więc nie wiem, czy się wcisnę. To jest, proszę państwa, koszulka Pokémon Unite Championship Series. I czy ja w to się wcisnę? Czekajcie. Wiecie co, że chyba się wcisnę i będzie można w tej koszulce zobaczyć mnie na live'ach? Taka typowo esportowa koszulka, bardzo fajna i ta M K chyba da radę na mnie. Yy, mam tu jeszcze jedną rzecz, patrzę, czy jest coś jeszcze. Nie, mamy jeszcze jedną rzecz, proszę państwa. Sobie to pudełko odstawię już na dół. Mamy, proszę państwa, słuchawki douszne, bezprzewodowe z serii Pikachu. Mega fajne. Ja to muszę wam, muszę to zopenować, wam pokazać. Okej, folia jest już przedarta.
Pokémon Pikachu EarPods, proszę Państwa, w wersji oczywiście Pikachu. Pudełko solidne. Tak to wygląda jeszcze raz z przodu po otwarciu. No i w środku mamy oczywiście cały tam user guide, czyli jak to tam się wszystko pewnie używa, jak połączyć, ale to raczej każdy potrafi zrobić bez takiej instrukcji. Oczywiście standardowo mamy kabelek do ładowania, mamy również w środku, widać? Chyba widać, różne końcówki, bo każdy ma inne ucho. No i oczywiście, proszę Państwa, mamy nasze pika słuchawki. To są nasze pika słuchawki.
A na kartce nic nie było napisane?
No from Pokémon Unite.
A, okej.
Oprócz Holidays to mamy jeszcze z tyłu from Pokémon Unite. I słuchawki, proszę Państwa, tak wyglądają po otwarciu. Proszę ostrzyć, dziękuję. Ta, proszę to wyostrzyć ładnie, tego Pikachu tutaj. Tak. No i oczywiście słuchawka sama w sobie wygląda wygląda tak, ale wyostrzy.
Oła, moje uszy. Nie, nie wyostrzysz tego.
O, widać trochę, jak ta słuchawka wygląda. No oczywiście takie słuchawki są w środku y, dwie, no bo wiadomo, do każdego y, ucha. Jak to się wkłada z powrotem? Tak się wkłada z powrotem. No i myślę, że fajny gadżet. Będę używał na pewno w podróży, jak na przykład na Nintendo Switchu gram, jak jeżdżę pociągami po Polsce. To jest najlepszy środek lokomocji moim zdaniem. Jak mam gdzieś jechać samochodem tyle samo co pociągiem, to wolę pociągiem, bo wsiadam i nic mnie to nie interesuje, więc wolę pociąg. Więc to na pewno proszę się przyda. No i oczywiście to jest napisane Pika got catch 'em all. Mam nadzieję, że to widać. Więc ja się z takiej paczki, proszę Państwa, można powiedzieć pod choinkę od Pokémon Company, od Pokémon Unite bardzo się cieszę. Bulbasaur Mega. Sableye też jest bardzo fajny, bo to jest Pokémon Center, yy, ta maskotka, więc jest o wiele trudniej dostępna, jeżeli chodzi o tego Sableye'a, bo to można kupić po prostu w każdym lepszym sklepie yy, z Pokémonami.
Tego już nie ma dostępnego tego.
Ale nie jest dostępne, można było kupić. No i ta koszulka, naprawdę jestem ciekaw, czy na pewno się w tą koszulkę yy, wcisnę, ale jak na nią patrzę i tak do siebie do klatki przykładałem, to wydaje mi się, że powinno być wszystko cacy. A ta kartka oczywiście gdzieś tam na przykład do albumu powędruje, w którym trzymam karty powiększone, bo to się zmieści. Raczej nie jest to kartka, którą łatwo gdzieś, że tak powiem, wyrwać z napisem Happy Holidays, więc ja się bardzo cieszę. Słuchawki, pluszaki, jestem mega zajarany. No i W związku z tym niedługo, proszę Państwa, zapraszam Was na live'a z Pokémon, Pokémon Unite, bo jak dobrze wiecie, jak ktoś przesiaduje mnie na Discordzie, to w Pokémon Unite od pewnego czasu wróciliśmy i gramy yy, i są osoby, które u mnie na Discordzie, że tak powiem, z mojego community yy, w Pokémon Unite gramy, grają i mamy więcej niż yy, pięć osób potrzebnych do składu, więc na pewno takie live'y się pojawią i będziemy w Unite'a sobie trochę pykać, na pewno w święta taki live yy, będzie. Standardowo Was zapraszam od razu na live'a, który będzie w Wigilię, bo u mnie Wigilię zawsze po, że tak powiem, Wigilii yy, już yy, live jest i może też sobie zagramy w Pokémon Unite'a z naszymi pluszakami. No, więc jeszcze raz bardzo dziękuję yy, Pokémon Company za taką super paczkę ze słuchawkami, z pluszakami, z koszulką do Pokémon Unite i będziemy grać, proszę Państwa, sobie w Pokémon Unite'a. Więc serdecznie zapraszam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.